Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny, zaczynamy nagrywanie vloga. Tak, ja sobie tutaj wczoraj wyciskałam, nie robimy tego, pamiętajcie, wyciskanie nie jest za dobre, ale ja jestem po prostu, jak już mam naprawdę coś widzę, to ja po prostu nie umiem przestać. E, nasza ściana coraz piękniej wygląda, doszły takie fajne ozdoby z Action. Jak już, słuchajcie, będzie wszystko zrobione, jak będzie narożnik, jak w końcu ten narożnik dojdzie, bo tu jest jeszcze materac, to ja Wam pokażę, jak ta ściana jest dokładnie zrobiona i powiem Wam, jak jest zrobiona, bo naprawdę mega tanim kosztem. Wystarczy troszeczkę chęci, troszeczkę cierpliwości do tego, żeby zrobić taką ścianę a la beton, nie kupując cholernie drogiego betonu, takiego architektonicznego. A efekt jest naprawdę świetny, także tylko czekamy na narożnik. W tym tygodniu, właśnie teraz, poniedziałek, wtorek powinien zostać wysłany, więc się nie mogę doczekać. Jak przyjdzie narożnik, to mam zamiar jeszcze wymienić te pokrowce tutaj na krzesła. To są te takie, wiecie co, welurowe w kolorze pomarańczowym i one po prostu pójdą na szmaty, a mam zamiar kupić takie właśnie e, ciemnozielone pod kolor e, narożnika. Ale na razie te są, bo wiecie co, krzesła te od spodu są szare, one są naprawdę przepiękne, takie właśnie welurowe. Natomiast przy Antosi, jak ona jest jeszcze w takim wieku, że bardzo często po prostu coś brudzi, nie zwraca za bardzo uwagi, zresztą Lenka ma to samo, to wolimy nie odkrywać tych pokrowców. A to są krzesła, które naprawdę bardzo fajnie się sprawdzają. Myśmy też je swego czasu odkupili, wiecie co, na, na Vinted czy na Facebooku, od jakiejś dziewczyny z Tarnowa. No, kurde, no nie mogę patrzeć. Ojej, spadło. Muszę sobie umyć w ogóle ten puszek. No, ale nie o tym, bo ja dzisiaj Wam chciałam pokazać. E, tak, chciałam Wam pokazać i powiedzieć, że właśnie aktualnie w Larose trwa fajna promocja minus piętnaście procent z okazji Halloween. E, I ostatnio przyszła do mnie właśnie ta paczuszka, ja Wam e, tak pokazywałam um, taki slajd, ale słuchajcie, ja już kilka razy testowałam sobie te kosmetyki i muszę Wam powiedzieć, że ta cała czarna seria, powiedzmy, z Mary and May naprawdę rewelacyjnie się sprawdza. E, tutaj mamy taki body lotion, nie body lotion, face lotion, lotion do twarzy, czyli taki, taka, wiecie co to jest emulsja, Wam pokażę. O, coś takiego, patrzcie, i to jest takie bardzo, bardzo mm, treściwe, pomimo tego, że to jest na twarz i to jest w formie takiego, jakiej, jakby takiej emulsji do twarzy, świetnie działa przeciwzmarszczkowo. Mamy tutaj między innymi, dziewczyny, peptydy i kolagen, czyli coś naprawdę świetnie antyoksydacyjnego także, bo tutaj mamy witaminę C. Cudowna taka pierwsza warstwa porannej ale i wieczornej pielęgnacji, bo ja to używam od momentu, jak właśnie dostałam, już kilka razy użyłam i powiem Wam, że naprawdę świetne. Jest takie bogate w składniki aktywne, bo bardzo fajnie nawilża i rozświetla tą skórę, przy czym jest naprawdę lekkie i nadaje się pod makijaż. I zawsze po tym lotionie, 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 jak tam kto chce, nakładam sobie to serum antyoksydacyjne właśnie z witaminą C. Tu też jest witamina C i mamy tu też kompleks z czarnych borówek czy coś takiego. W każdym razie to jest, słuchajcie, produkt również przeciwstarzeniowy. On tutaj świetnie e, będzie działał na cerę dojrzałą również, ale i na cerę taką, powiedziałabym, dwadzieścia plus, bo po dwadzieścia plus już się zaczynamy starzeć, więc ja uważam, że lepiej jest zapobiegać niż po prostu, nie wiem, e, starać się zniwelować później te zmarszczki, no bo to, to jedynie już może później albo medycyna estetyczna, albo jakieś operacje. Bardzo fajny produkt i on jest, słuchajcie, takiego, takiej lekkiej, takiej, takiej trochę jakby żelowej emulsji. Bardzo fajnie mi się sprawdza i po tym, słuchajcie, po tym serum ja nakładam jeszcze coś na wieczór. Od marki I O S I. Testuję od jakiegoś czasu liftingujący serum do masażu twarzy, szyi i dekoltu z bakuchiolem i z witaminą C. Natomiast to już jest konsystencja taka, wiecie co, taki jakby olejek. I to jak dla mnie, przy mojej cerze e, tłustej, bardziej takiej w kierunku mieszana tłusta, e, nakładam to na noc. I powiem Wam, że świetnie przede wszystkim bakuchiol działa tutaj e, przeciwzmarszczkowo, e, taki eko, roślinny składnik, a także witamina C, która cudownie rozjaśnia naszą skórę, rozświetla. I ja bym Was zachęcała, dziewczyny, teraz, akurat w tym sezonie takim jesienno-zimowym, oprócz tego, że bardzo świetnie sprawdza się pielęgnacja aktualnie kwasami oraz retinolem, to ja o tym myślę zrobić w ogóle osobny filmik, no to jeszcze kosmetyki z witaminą C, które cudownie rozświetlają naszą skórę i powodują, że ona robi się taka bardzo promienna, rozświetlona, działa też oczywiście przeciwzmarszczkowo. Także te dwa kosmetyki Wam polecam w Larose, one aktualnie z kodem Halloween chyba minus piętnaście procent. Dostałam jeszcze te płatki z Pyunkang Yul, ale ich nie otwierałam, ponieważ mam tutaj, swego czasu zamawiałam sobie i słuchajcie, jeszcze je mam, ale ja mam tu płatków. O, te dokładnie, to są te odżywcze właśnie, bardzo podobają mi się czarne kosmetyki, te butelki są przepiękne. Natomiast dostałam też taką dużą, taki duży boks e, tych maseczek na tkaninie. E, ja mam, ja Wam już pokażę, jaką ja mam.
Wow, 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 Jezu, by się tutaj zawaliło. O, tak, mam tą. E, I to są maseczki z kwasem hialuronowym i z pantenolem, takie mocno, mocno nawilżające. Natomiast, natomiast tutaj mamy maski właśnie e, z tej serii antyoksydacyjnej przeciwzmarszczkowej. E, dobra, więc ja widzę, że teraz aktualnie na stronie tych maseczek nie ma, bo się wyprzedały. E, To są maseczki o działaniu takim silnie rewitalizującym, działającym przeciwzmarszczkowo, także możecie się dziewczyny zapisać do powiadomienia o dostępności i sobie później zamówić, jak one się pojawią. Jak nie z kodem minus piętnaście na Halloween, to zawsze możecie zamówić sobie później z moim kodem, który cały czas działa. Natomiast teraz jest bardzo fajna promocja, bo na cały asortyment właśnie w Larose możecie sobie e, zrobić jakieś zakupy z kodem na minus piętnaście procent. My teraz idziemy z Antosią na spacer, bo niestety Antosia siedzi ten tydzień w domu z tego względu, że jest na antybiotyku, więc póki pięknie słoneczko świeci i jest ciepło, to przejdziemy się tutaj troszeczkę na spacer. Tak, dzisiaj kupiła Ci mama lalkę w nagrodę, jak byłaś u lekarza, tak? No dobra, to idź, ubieraj buty, bluzę i idziemy na spacerek troszeczkę. Tylko widzę Cię, widzę Cię, widzę Cię, chodź. <laughs> Miłusia zasuwa.
To nie ma smoczka?
Dobra, idziemy troszkę na spacerek.
Uj.
No ale powiem Wam dziewczyny, że jest po prostu pogoda przepiękna, jest chyba z dwadzieścia stopni. Ja sobie śmigam właśnie w tym sweterku, co kupiłam sobie teraz na ciuchach i powiem Wam, że naprawdę bardzo przyjemny jest. Nawet jak mam nałożonego po prostu na, wiecie, na gołą skórę. No, także my się wybieramy na spacerek. Zapowiada się troszkę taki ciężki tydzień, powiem Wam szczerze, bo troszkę przez to, że Antosia musi siedzieć w domu, pozmieniały mi się plany, bo miałam e, zaplanowanych trochę nagrywek, ale i tak muszę kilka nagrać, bo mnie terminy <laughs> gonią, słuchajcie, jeśli chodzi e, o działania gdzieś tam z jakimiś firmami.
Mama, już ja mam te tabletki już do spania.
Dobrze, possałaś, dobrze. E, więc e, jutro muszę nagrać jeden materiał wideo, tak, Joko tu idzie z nami i jest pięknie, jest pięknie. Ja powiem Wam szczerze, że taka pogoda to by mogła być cały czas. I jeszcze muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj rano pochowaliśmy Rysia.
E, chomiczka. Biedny już chyba ze starości po prostu padł, bo to był ten chomik taki, który to są ten, z tych chomików, które żyją krótko. Wczoraj skonał mi na rączkach. No, także dzisiaj z Antosią go pochowaliśmy, bo staramy się uczyć e, dziewczyny w ogóle, tak wiecie, szacunku do wszystkiego i do zwierząt i tak dalej. Aczkolwiek, no, żyjąc na wsi, mieszkając na wsi, e, czasami widzi się właśnie takie różne sytuacje, że zwierzęta są po prostu traktowane tak, wiecie, jeszcze dziko, jak ja to mówię. Natomiast powiem Wam szczerze, że u nas na przykład Antosia, idziemy, tak, Antosia na przykład wie, że nie można trzymać zwierząt na łańcuchu, prawda Tosia?
Idziemy zobaczyć na staw?
Prawda. No, dobra, idziemy zobaczyć, co tam na stawie, bo powiem Wam, że przepiękne kolory jesieni już się robią, takie złoto-brązowe. Oby ta jesień taka była cały czas, taka, wiecie, mega słoneczna. Skoszona trawa, nie? Ale pięknie, ale pięknie dziś.
Można tu robić piknik.
No, tam nie podchodź. No, słuchajcie, no jest po prostu cudownie. Świeci pięknie słońce. Bajkowe chmury, piękne, błękitne niebo. Normalnie cudownie, no. Powiem Wam, że ja bardzo doceniam takie momenty i takie chwile właśnie jak teraz, że można sobie spokojnie posiedzieć. Oj, nabrać promieni słońca. Powoli, żebyś tam nie wpadła.
O, robię kółeczko. Możemy sobie tu stanąć.
Idziemy zobaczyć na mój mały stawek tutaj piękny. No jest trochę błota, bo wczoraj padało. Ale muszę Wam powiedzieć, że jak jest właśnie jesień taka złota, piękna, to zobaczcie, jakie przepiękne barwy są. Uważaj! Tak, pokosili tutaj trawę, to jest lepsze wejście.
Mogę zmoczyć sobie nóżki, jak do się.
Nie, nie, nie. Nóg już nie moczymy. No, sobie możesz tylko się... Patrz, jaka czysta woda jest. Normalnie dno widać.
Ale nisko tu.
No. Super, pięknie.
Już mi sobie
Żeby ci nie wpadła. No, jest pięknie. Cudownie, normalnie.
To jest slime.
Ale sobie zrobiłam tutaj, no wycisnęłam, <laughs> jak to wygląda.
Pokaż. Pokaż.
Na czole.
To przy mnie właśnie tak mi było, jakby róża przez padła okno.
Jakby róża przez odpadne wpadła okno.
Uśmiechnięty.
Tak, tutaj jest taki drugi staw. No straszne błoto, no ale to bokiem idź. Tu jest właśnie taki drugi stawek, też hodowlany. Wow, faktycznie błoto! Po trawie lepiej iść. No i tutaj też hodują ryby. Tak. Też jest pięknie.
Mama, idziemy tam? Tam gdzie jest taki most.
No to tak, tam pójdziemy do mostku i będziemy wracać. No, chodź.
Mm.
Coś czuję, że ten vlog będzie taki bardzo mocno chilloutowy. Chilloucik tutaj, widoki. No, kolory są totalnie moje, ciepłe, piękne. Ale jestem bardzo ciekawa, jak długo będzie taka pogoda. Chociaż widziałam w pogodzie, że e, ogólnie początek listopada też ma być bardzo ciepły. Więc szczerze, na przestrzeni tych takich kilku lat ja jestem bardzo ciekawa, w jakim kierunku to zmierza, powiem Wam szczerze. E, jak dla mnie to w ogóle zimy mogłoby już w ogóle nie być, nie? <laughs> No. No i ja pamiętam, jak wielokrotnie czasami wspominam swoim klientkom, gdzieś tam rozmawiając z nimi, bo bardzo często jest tak, że jak przyjeżdżają do mnie, to mówią, że tu jest pięknie, piękne widoki i tak dalej. I powiem Wam szczerze, że pamiętam, jak te kilkanaście lat temu tu się przeprowadziłam i naprawdę nie mogłam się odnaleźć. Do tego stopnia, że popadłam w depresję. Antosia, nie podchodź tam sama. No i teraz możesz podejść.
Nie jeszcze, ale by ja się...
A Mija pójdzie sama. Kawałeczek tylko, bo mama też nie lubi takich przestrzeni, bo mamie się w głowie zakręci. Tam do końca nie pójdziemy, wiesz?
A on popłynie.
<laughs> No dobra, cofamy się do tyłu, bo tak, tak.
Mama, możemy zobaczyć, jak płynie rzeczka.
No idziemy.
No i zaczęłam Wam właśnie mówić, ja już też kiedyś o tym w ogóle robiłam filmik, że był długi czas, że ja się, słuchajcie, o, lalkę zapomniałam wziąć, e, no leczyłam na depresję, że przeprowadzając się właśnie, czekajcie, gdzie ta lala, o tu jest, zapomniała lalki, to by było. E, po prostu z, z centrum miasta e, Tarnowa, samo centrum, prawie pod rynkiem, przeprowadziłam się na taką wioskę, e, bez prawa jazdy, bez kontaktu w ogóle z innymi ludźmi. No to był ciężki czas. Zbieramy. No, więc to był taki dosyć ciężki czas dla mnie, natomiast w tym momencie powiem Wam, że absolutnie bym się nie przeprowadziła do miasta, a za dzieciaka jak byłam <laughs> nastolatką, to powiem Wam, że moim marzeniem ogólnie było mieszkać w Krakowie i Kraków ja dalej lubię, ale aktualnie nie wyobrażam sobie przeprowadzić się do miasta. Jedynie my do miasta uciekamy, wiecie co, na wakacje. No, także powiem Wam, że my do miasta to jeździmy e, tak teraz na wakacje. Uciekamy ze wsi do miasta, e, tak jak na przykład moja siostra, mm, kilka moich sióstr lubi właśnie z miasta jechać w takie spokojniejsze miejsca na wakacje, typu Mazury i tak dalej. A my jednak wolimy do samego centrum i jest naprawdę wtedy fajnie. Taki... A później jak wracamy z wakacji i tak dalej, czy z jakiegoś wypadu nawet we dwoje tutaj na tą naszą wioskę, to człowiek po prostu się e, no, cieszy i od razu chce się żyć. No powiem Wam, że wracamy do domu, ale zazwyczaj jest tak, że Antosia chce iść na spacer, natomiast wracać już jest gorzej. Przed chwilą mi powiedziała, że jakbyśmy miały auto, to by było lepiej. <laughs> A ma rowerek, siada i śmiga i raz, dwa jedziemy. No tak, to jest taki wiek buntu. No, nie mogę patrzeć na to. Chodź, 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 siłaczko. Tak. Ja to bym mogła, powiem Wam szczerze, spacerować. Cały czas tak chodzić. No. A i w ogóle nie mogę się doczekać wizyty u Mileny, jak mi podetnie te włosy. Powiem Wam szczerze, że jestem w stu jeden procentach. No i powiem Wam, że jestem w stu jeden procentach przekonana, że naprawdę będę zadowolona. Tak, że naprawdę będę zadowolona z tej zmiany. Nie, w ogóle nawet nie, nawet nie reaguję na to, co ty robisz. <laughs> Nie ma sensu. Ze szkoły wraca Lena.
Kupiłam sobie wczoraj, nie wczoraj, w sobotę co byliśmy, taką emalię akrylową. To jest odcień Brooklyn. Powiem Wam, że bardzo fajnie wyglądała na wzorniku. No ale nie będę malowała chyba w tym tygodniu toaletki z tego względu, że Antosia jest w domu i nie chciałabym, żeby mi po prostu przeszkadzała. A z tym całym materacem i z tym wszystkim to jest i tak taki bajzel, także dajcie znać w ogóle, czy miałyście może tą farbę, czy próbowałyście, no ja jestem jej bardzo ciekawa. Także mam nadzieję, że szybko, sprawnie to pójdzie. I domówiłam sobie złote uchwyty właśnie do toaletki. Będę zmieniała te srebrne, więc no taka totalna zmiana. Dobra dziewczyny, będę kończyła tego vloga. Patrzcie, jaką mam kanapkę z masełkiem takim wiejskim. Ogórek, taka przepyszna karkówka, szynka i zerwany prosto jeszcze tutaj z kamyków. Rozsiał się nam taki dziki szczypiorek i jest przepyszny. I włożyłam sobie go tak do tej bułki. Powiem Wam szczerze, że zupełnie inny wymiar. Ja bardzo lubię taką bułeczkę z takim masełkiem, z ogórkiem. Ach, taka, takie dobre. Ale nie będziemy się rozczulać na temat bułki. Kończę dzisiaj tego vloga z tego miejsca, bo będę go chciała zmontować i jeszcze dzisiaj Wam wrzucić na kanał. A już rano troszeczkę tam pogadałam sobie z Wami, więc myślę, że nie ma sensu tutaj przedłużać takie krótkie vlogi. A jutro mam w planach tak ogarnąć, żeby Antosia, nie wiem, poszła do cioci albo dam jej coś do góry do zabawy i żebym nagrała te filmy, które muszę nagrać. Także mm, weszło mi w zęba. Mam nadzieję, że Wy jesteście zdrowi, że Wasze dzieci są zdrowe. Trzymajcie się cieplutko. Smacznego życzę. Dbajcie o siebie. Widzimy się w kolejnym filmie. A i tak, przemalowałam paznokcie, sorry, ale przemalowałam.